Uprzejmie proszę, żeby się przedstawić, powiedzieć, na jakich koniach panie jadą.
Sara Komorek na koniu Bolek.
Aha, a koleżanka?
Karolina Strzeduła na koniu Bela.
Dobrze. Jak, czy pierwszy raz bierzecie panie udział w tym rajtowaniu, czy to jest drugi?
Drugi.
Drugi. Jak było przed rokiem właśnie? Jak się podobało, że przyjechałyście panie tutaj dzisiaj?
Yy, bardzo ładnie było. <laughs>
Dobra. <laughs> Czy to jest, bo to jest taki, przede wszystkim rozumiem, przejażdżka konna, ale tam na trasie coś jednak musicie państwo, panie robić. Czy to jest jakieś utrudnienie w takiej jeździe?
Proszę pana, bo my zaraz startujemy i my się musimy ustawić, więc jeszcze...
Aha, dlatego nie mogę tutaj zbyt szczegółowych pytań.
Aha.
No jeszcze jest czas, jeszcze jest, właśnie.
Możecie ładnie powyglądać do gazety, bo pan jest.
E, tak, tak, tak. To właśnie jak tego. Jeżeli, czy bardziej przejażdżka, czy bardziej właśnie ta rywalizacja?
Bardziej przejażdżka, bo to trwa chyba z półtora godziny i to jakby tak cały czas się spieszyć do przodu, to by tego nieba nie wytrzymały.
Aha. Okej. E, proszę powiedzieć jeszcze, co panią tak rajtuje, <laughs> rajcuje w rajtowaniu. O, znaczy generalnie dlaczego pani jeździ konno i jak długo to trwa u pani?
Mm, To jest trudny temat, bo koniarzem chyba trzeba się urodzić. <laughs> No ja właśnie się tak urodziłam.
Aha.
<laughs>
Dobra, dobra. A jak długo już to od urodzenia, tak? Tak? Pani jeździ?
Ym, No tak od kiedy byłam mała.
Dobra. A u pani jak to jest właśnie z jeżdżeniem konno?
Um, zaczęłam jeździć konno, jak miałam dwanaście lat. No i, i, i teraz jeżdżę sporadycznie. Jeżdżę teraz sporadycznie.
Aha.
No. I tak jakoś tak.
Co jest fajnego w takim, takiej jeździe?
Ta adrenalina.
Co jest tak... Aha, aha, i to jest najważniejsze. Dzięki.